Witam dziś z Krakowa. Dziś opowiem co nieco o tym, czym jest altruizm, czym jest egoizm i dlaczego altruizm nie jest potrzebny. Zanim zaczniesz pisać komentarze niekwalifikowane, posłuchaj drugiej części i dowiesz się przy okazji, co to ma wspólnego z kapitalizmem. Do zobaczenia po przerwie. Altruizm i egoizm. Co to jest? Dlaczego altruizm nie jest potrzebny i jak rozwiązać konflikt między egoizmem i altruizmem? O tym wszystkim będę mówił za chwilę. Za mną widać zamek wawelski w Krakowie. Do dzieła. Może zaczniemy od egoizmu. Co to jest egoizm? Egoizm to jest dbałość o własne dobro i próba maksymalizacji własnego dobra. Natomiast altruizm jest poświęcaniem własnego dobra dla dobra innych. I teraz można się zastanowić, co jest lepsze, egoizm czy altruizm. Trzeba wiedzieć, że każdy z nas jest egoistą. Ja jestem egoistą, ty jesteś egoistą. Żaden człowiek nie byłby w stanie przeżyć, jeśli nie byłby w sporej części, w głównej części tego, co robi, egoistą. Bo oddałby swoje pożywienie, swoje zasoby innym i po prostu umarłby z głodu i z pragnienia. Więc egoizm jest konieczny do przeżycia, natomiast normy społeczne i zasadnicze, powiedzmy, etyka jakby potępia egoizm, nakazuje altruizm i mówi, co by było, gdyby wszyscy byli egoistami. W rzeczywistości problem jest niewielki, no bo co by było, gdyby wszyscy byli egoistami, czyli co by było, gdyby wszyscy maksymalizowali swoje dobro. No to wszyscy mieliby zmaksymalizowane dobro, mieliby więcej dobra niż mają, więcej, no, lepsze życie niż mają. Gdyby wszyscy byli egoistami, można powiedzieć. Z drugiej strony słyszy się zarzut, że no jednak dużo ludzi maksymalizowałoby swoje dobro kosztem dobra innych i wtedy niektórzy padliby ofiarą tych, powiedzmy, drapieżców i nie byłoby czegoś takiego jak sprawiedliwości społecznej, nie byłoby, ten świat nie funkcjonowałby etycznie, jeden człowiek człowiekowi byłby wilkiem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast altruizm, wbrew pozorom, ma też swoje wady i to ma bardzo dużo wad, bo po pierwsze, poświęcając swoje dobro, na rzecz dobra innych, po prostu masz mniej dobra, masz gorsze życie. Czyli zasadniczo, jeśli każdy by teraz, jeśli tą samą normę zastosować by do altruizmu, czyli takie żądanie, że co by było, gdyby wszyscy tak robili, no to jeśli wszyscy byliby altruistami, to w pierwszej kolejności wszyscy poświęciliby swoje dobro. Czyli mieliby mniej dobra, mieliby gorsze życie. Druga część, oni by to zrobili nie kosztem innych, tylko na rzecz innych, tak? Znaczy, że oni poświęciliby własne dobro dla dobra innych. Tylko że skąd ty możesz wiedzieć, co jest dobre dla innych ludzi? Na tym właśnie poległ socjalizm, na tym poległ komunizm, że niektórzy ludzie myślą, że oni lepiej wiedzą, co jest lepsze dla innych i najlepiej okradną jednych, żeby dać innym, oczywiście według swoich wyobrażeń, według swojej wiedzy i swoich norm. Co oznacza, i wiemy, jak się skończył socjalizm, wiemy, jak się skończył komunizm, to oznacza po prostu długoterminowo o wiele mniej dobra dla kogokolwiek i o wiele niższy poziom życia. Także długość życia. Jak porównacie sobie kraje zachodnie do krajów bloku wschodniego przed upadkiem komunizmu, no to to była dramatyczna różnica w jakości życia, ale też w długości życia i w zdrowiu chociażby nawet ludzi. Czyli zasadniczo altruizm prowadzi do suboptymalnych rezultatów. I to właśnie ta norma, o której mówiłem, nazywa się kategorycznym imperatywem stworzonym przez Kanta, czyli rób tak, żeby mogłoby to być podstawą do uniwersalnej zasady, żeby tak mogli wszyscy robić. To znaczy oceniamy jakieś działanie, jakieś zjawisko poprzez tego pryzmat, co by było, gdyby wszyscy tak robili, czy prowadziłoby to do dobrych rezultatów, czy złych. Egoizm zasadniczo prowadzi do dobrych rezultatów, każdy z nas jest egoistą, no i to prowadzi do tego, że no, przeżywamy tam ileś w jakimś tam w sensownej jakości życia, a oprócz tylko jest problem ewentualny z tym, że niektórzy robią to kosztem innych ludzi, czyli są być może drapieżcy, są ofiary. Natomiast altruizm zasadniczo nie spełnia warunków imperatywu kategorycznego, to znaczy nie prowadzi do dobrych rezultatów. I Ja przez całe życie czułem się egoistą, natomiast nie chciałem się z tym za bardzo uzewnętrzniać, ponieważ normy polityczne, normy etyczne, normy społeczne nakazują altruizm i mówią, że egoizm jest zły, altruizm jest dobry. I ten konflikt między altruizmem i egoizmem przez długie lata życia zajmował mnie, czy mnie dręczył. Natomiast ostatnio znalazłem rozwiązanie tego konfliktu i rozwiązaniem tego konfliktu jest, uwaga, wymiana. Dobrowolna wymiana. Dlaczego dobrowolna wymiana jest rozwiązaniem konfliktu między egoizmem i altruizmem? Otóż w dobrowolnej wymianie każdy działa z pobudek egoistycznych. Każdy jest egoistą w dobrowolnej wymianie. Natomiast jeśli podejmujemy taką wymianę, jeśli wymiana zachodzi, to oznacza, że ja osiągam lepszy rezultat z tej wymiany i ty osiągasz lepszy rezultat z tej wymiany. Obie strony wymiany dostają większą wartość w swoim życiu. Prosty przykład, jeśli ja kupuję kawę od ciebie za 10 zł, to oznacza, że dla mnie ta kawa jest więcej warta niż 10 zł, ja zwiększam swoje dobro w swoim życiu. Natomiast jeśli ty mi sprzedajesz kawę za 10 zł, to dla ciebie te 10 zł jest większe, czy ma większą wartość od kawy, bo inaczej byś mi jej nie sprzedał. I te 10 zł zwiększa twoje dobro w życiu, jakby no, ulepsza twoje życie. Bardziej niż ta kawa, którą miałeś. A u mnie kawa ulepsza to moje życie bardziej niż te 10 zł, które miałem. Co oznacza, że dla obu z nas sytuacja po wymianie jest lepsza niż przed wymianą. Ale uwaga, nie zrobiliśmy tego z pobudek altruistycznych, tylko z egoistycznych. Więc ta wolna wymiana prowadzi, jakby naprawia ten problem egoizmu i zasadniczo ta dobrowolna wymiana dla tych, którzy co nieco znają ekonomię austriacką, jest podstawą kapitalizmu. Egoizm plus dobrowolna wymiana, można powiedzieć, w ten sposób uzyskujemy system, który spełnia warunki imperatywu kategorycznego, to znaczy jeśli każdy by w ten sposób postępował, to prowadziłoby to do maksymalizacji dobra dla wszystkich. To znaczy osiągamy altruistyczne rezultaty stosując egoistyczne pobudki. Znaczy chcemy lepiej dla nas, ale stosujemy dobrowolną wymianę, żeby doprowadzić do tej lepszej sytuacji dla nas i robiąc to mimochodem czy przy okazji ulepszamy życie innych i to prowadzi do maksymalizacji naszego życia, ale też do ulepszania życia innych. Więc jeśli każdy by był egoistą i stosował dobrowolną wymianę, taką jak właśnie to się robi w kapitalizmie, w przeciwieństwie do wymuszonej wymiany, na przykład zapłać mi 50% twoich wszystkich dochodów, a ja ci zbuduję drogi, być może dostarczę ci ochrony zdrowia, edukacji i tak dalej, i obrony. To nie jest dobrowolna wymiana. Jeśli musisz płacić podatki, żeby i liczyć później na to, że ktoś ci coś tam za to da, czy zrobi, to nie jest dobrowolna wymiana. Jeśli musisz płacić podatki, to jest przymusowe i później liczyć na to, że coś dostaniesz w zamian, to nie jest dobrowolna wymiana. Dobrowolna wymiana polega na tym, że idziesz do sklepu i możesz coś kupić albo nie kupić, albo idziesz do jakiegoś punktu usługi, albo na uniwersytet, czy do jakiejś szkoły i możesz skorzystać z tego serwisu albo nie, w zależności od tego, czy za niego zapłacisz, czy nie zapłacisz. To jest dobrowolna wymiana. Płacisz i dostajesz coś w zamian, jeśli chcesz oczywiście, a nie, że musisz zapłacić i dostaniesz coś w zamian, albo być może dostaniesz coś w zamian, a być może nic nie dostaniesz. To nie jest dobrowolna wymiana. No, to jest tyle, co chciałem na dziś powiedzieć. Podstawa kapitalizmu to jest właśnie dobrowolna wymiana. System oparty na dobrowolnej wymianie i egoizmowi spełnia warunki imperatywu kategorycznego i prowadzi do maksymalizacji dobra dla wszystkich ludzi działających w tym systemie. To jest to, co ostatnio odkryłem i przy okazji oczywiście rozwiązuje ten konflikt między altruizmem i egoizmem. W tym systemie niepotrzebny jest altruizm. Altruizm to jest jakby przestarzały wymóg etyczny, wymóg jakiś moralny, być może norma społeczna, która w rzeczywistości nie jest potrzebna do optymalizacji dobra dla wszystkich w społeczeństwie, dla wszystkich. Także zapraszam do dyskusji, zapraszam do komentarzy tutaj pod spodem, pod filmem. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Jeśli tak, daj mi łapkę w górę, jeśli nie, oczywiście w dół. Zasubskrybuj, jeśli tego nie zrobiłeś. Udostępnij znajomym, bliskim. Linki są pod filmem. Ja tutaj dużo mówię o ekonomii. Ja tutaj mówię o pieniądzach, o robieniu wielkich rzeczy, o najlepszych przedsiębiorcach świata, o tym, jak działają, jak myślą miliarderzy naszych czasów. Także jeśli ten film Ci się spodobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. Zapraszam Cię do ich oglądania. To tyle na dziś z Krakowa. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.